Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku z Backpack Battles. Jak widzicie, mamy tutaj jakieś patchnotesy. W ostatnim tygodniu dodaliśmy y, badge, to były te takie, te przypinki. O, no, przypinka, to się tak nazywało. No, słowa mi brakło. And we are happy that you are having fun with them in the balance wise. Balancing badge dziesięć procent szans y, w trzech pierwszych rundach. Wcześniej pięć trzy trzy, ok. Wolf Badge trigger, speed bonus, Rainbow, najbardziej mnie ten... A, a ten inny nie dostał? Poczekajcie. Eee, ten badge, ten eee, z Rangera. Okej, chyba nie, bo on też był całkiem mocny. Dobra, czym dzisiaj gramy? Rangerem. Mm. Zagrałbym na kolce i tu się dobrze zaczęło pojawiać, ale nie jestem pewien, czy... E, ja już kiedyś grałem na takie kolce. Poczekajcie, bo ja potrzebuję ananasa do tego, więc customer karta promocji, dlaczego nie? E, to się jak najbardziej przyda i do tego... No już kupię to teraz, bo mm, jest nam potrzebny ten łuk, żeby ten łuk nam generował kolce. I oprócz, i oczywiście pójdziemy pod Poison Ivy, bo najwięcej chyba z tego dostaniemy. Yy, więc tak, pójdziemy pod Poison Ivy. <clears throat> Mm, pójdziemy pod kolce, pod te łuki. Chyba szedłem coś, ale nie, ja pod jeże wtedy szedłem. Tak pod kolce, pod Poison Ivy nie szedłem. Dobra, no więc tak pójdziemy. Zobaczymy, jak to sobie poradzi. Mm, tarcza za dwójkę, no dlaczego by nie, dlaczego by nie. Tutaj oczywiście przyspieszamy to, bo czemu by nie? Czosnek mogę przyspieszyć też. Yy... Nie. Mm, banan. Ile to? To dużo staminy zużywało. zero przecinek cztery to chyba więcej niż kiedyś, bo zero przecinek siedem mi się wydaje, że to miało chyba. Ale dobra, yy, poczekajcie, to muszę przemyśleć. Banana chcę? No chyba wezmę banana, na przeżywanie jest całkiem dobry, nie? Mm, tu mogę... Kurde, bele się tu porobiło się. Nie, moment, co ja robię? Pyk. O, i jest tilt tak samo, dobra. Yy, kolejny funny pack, kolejny to, to, yy, to, to. Cały sklep kupuję, wszystko. <laughs> Wszystko moje. Dobra, mm, to ma chyba szansę jeszcze, nie? pięćdziesiąt procent szans, więc jakbym zrobił Lucky Piggy, to by było naprawdę zacnie, widzowie, to by było naprawdę zacnie. Tu już generuje spajki. Tak wczesna generacja spajków jest całkiem bardzo dobra. Całkiem bardzo dobra, tak, poprawne wysławianie się. Ja tu się praktycznie na max H P utrzymuję. Wiecie, jaki jest problem ze spajkami? Że jak się trafi ktoś z wręcz bronią, to ja mogę... To ja nic nie zrobię. <laughs> Tak naprawdę. Eee... Dobra, czekajcie, jak to zrobić? Do tego banana bym dał tak.
Hmm. To pójdzie tu, to tak. Poczekajcie, to trzeba jakoś sprytnie przemyśleć. Kolejną świnię na pewno kupuję i już teraz. Druga broń już teraz. Wiecie co, ja chyba zacznę od regena. Poczekajcie, jestem w stanie to zrobić jakoś tak lepiej? No jestem. Mm. Mogę kupić to, więc jest zwolnię więcej miejsca. I czy ja wolę? Nie, wolę czosnek, bo marchewa jeszcze mi nic nie da. Marchewa jeszcze mi nic nie da. Yy, gościu idzie tutaj pod pochodnie i pod ten. Nie będziesz miał staminy, bo ja mam tarczę niestety, kolego, więc to jest za każdym, czy trzydzieści procent szans. No, więc tam za dużo to nie jest, ale... Jezu, ty w sumie jeszcze to przyspieszyłeś. To ty naprawdę nie masz staminy. Jeszcze, że ten miecz ci zabiera to, no... Leather armor na promocji. Hmm. Zacne rzeczy się trafiają. Bardzo zacne, ale no nie mam gdzie tego podawać wszystkiego, bo potrzebuję slotów. Czy coś tam było innego, co ja chciałem? Chyba nie. Oby nie. Dobra, lecimy to. Mm. No nic nie kupiłem, dużo mój build się nie zmienił. <clears throat> Znaczy kupiłem, ale nie mam slotów na to wszystko. Sustain mamy bardzo dobry, bo mamy dwa regena, mamy banana, który mi odnawia na prawie jeden H P na sekundę. Mamy czosnek, który mi daje trzy tarczy jeszcze dodatkowo, więc ja to się, jak widzicie, utrzymuję cały czas na max H P, a sobie nabijam więcej spike'ów, więc on się będzie na mnie zbijał coraz bardziej, plus jest fatigue. No właśnie. Eee, o, i zrobimy Lucky Piggy. Tylko ja bym to zrobił jakoś tak, żeby... Kurczę, no właśnie, slot, slot. Żeby sobie dać tutaj tego pana. To może dać jakoś tak. Ba, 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 bam. Moment, moment. Tu trzeba przemyśleć to wszystko. To gdzie jest mój łuk drugi? To jest mój drugi łuk. To jakoś trzeba dać to. Nie. Task pokera robimy, bo to będzie zdecydowanie lepsze, bo będzie mi spajki generować. Robimy Lucky Piggy. Już się przestraszyłem, że nie mam drugiego tego. Ale na szczęście mam. To tylko jakieś tam dziwne głosy w mojej głowie. Czy mogę to zrobić tak, żeby tu jeszcze wrzucić hmm, marchewę jakoś? Chyba niezbyt. Chociaż to jakbym dał tak, ale to wtedy nie dam tego tak, to bym mógł dać tak, ten czosnek by poszedł. Poczekajcie, poczekajcie, to nadal działa. To nadal działa.
To działa. Tak, to muszę wrzucić. I no na więcej mnie nie stać. Na więcej mnie nie stać. Tu jest wszystko git, chociaż to mogę zrobić tak, to bym miał jeszcze więcej zdrowia, ale już dobra tam. Mówi się trudno, tutaj gościu będzie mi nadało dużo trucizny. A ja nie mam marchewki, żeby sobie tą truciznę dezaktywowywać. Więc może być problem. Bo on ma tylko jeden da- a nie, pochodnie jeszcze ma. Oj, dużo mi zaczął walić, no niestety. Jakbym miał marchewę, to by się trochę inaczej potoczyło, ale że nie miałem, to się zrobiła lipa, widzowie, się zrobiła lipa. To bym zrobił tak. Tak i tu. Moment, to trzeba też jeszcze inaczej zrobić. Tak, tak i tak. A to może zrobię nawet tak, o, bo nie będę mar... Co ja zrobiłem? Nieważne. Mm. No i marchewę sobie mogę wrzucić. Co prawda nie jest to... O, moment. No i szachmat. Okej. Vampiric Armor to by było całkiem spoko. To było cał... Tutaj co jest? To by było całkiem spoko, ale dużo to kosztuje. Z drugiej strony to mi da dużą przeżywalność, więc ja bym go wziął. Ale może jeszcze poroluję, póki mam pieniądze. Kolejna tarcza. Wydaje mi się, że nie. Kolejny... To za jeden, żeby przyspieszyć banana, czemu nie? Kolejne sloty się przydadzą. Dobra, mm, prolowaliśmy do dwójki, więc jest bardzo dobrze. Mm, Ripsaw Blade. O Boże, kontra na mnie. No to już mogę widzowie powiedzieć, że Baila Ela i mnie nie ma. No, no raczej tego nie wygram. Jak widzimy, tu mnie kolega trochę bardziej bije niż ja jego. Chociaż on nie ma staminy. Chociaż on se z czosnków generuje te... Mm, nie, przegram to. Niestety. A, szkoda. Szkoda, widzowie. Stamina sak to mi raczej... To mi będzie szczęście generować i potem się ten... Dobra, dobra, za trójkę, za trójkę to jest git, za trójkę to jest git. No, że się ten trafił, no. Nie mogło nic innego. A czemu ty nie masz młot? Ty dałeś ten młot? Ty jesteś normalny? Czemu? Czego wyjąłeś po prostu? Hmm. Nie wiem, ale i tak uważam, że chyba słaba decyzja. Kurde, sporo bije, ale ja mam już dwanaście spajków, kolego.
To jest sporo spajków. Ja wiem, że wampiryzm mi tu nic nie daje. Ja ten Vampiric Armor robię tylko po to, żeby... Poison Ivy oczywiście idziemy. Pathfinder. Idziemy szukać drogi szczęścia, widzowie. Droga szczęścia, tak. Droga szczęścia. I miłości, tak. Eee, na czym to się może tu odpalać? Chwila, moment, bo ja nie wiem. O, tak będzie git, tak będzie git. Świnia niestety nie jest naturalna. Dziwne. Nie rozumiem czemu. E, to może być o dziwo dobre. Eee, te sloty za trójkę kupię. Bo to jest całkiem tanie. A tarcza działa w ogóle na te nauki? Chyba ta. Mm. No ja tu niby przekładam zdrowie, ale z drugiej strony to ja nie mam... O Boże, dawaj go! Blisko było, blisko było. Jest ananas. Tego potrzebowałem. Tego potrzebowałem, widzowie. I zamiast banana to ja bym wolał przyspieszyć tak. O, o, oho. Kolejnej świni nie biorę, niestety. Bądź stety, jak to woli. Tu przyspieszam takie, tego typu rzeczy. Czekajcie, raz, dwa, trzy. Tu będzie od dwóch plus ten, czyli wychodzi na to samo, czyli się nie opyla. Bo z fakturą to drożej. Eee, bo coś, nie wiem. Hmm. Coś nie wiem, co się. Coś mi nie, nie patrzy w tym, co zrobiłem, ale nieważne. Jezu, ja mu nałożyłem więcej truty niż on mi. Lepszy. Więc on jeszcze się na mnie zabija. No ja nie mam w ogóle truty. I zaczął wchodzić Empower. Marchewy. To jest chyba pięćdziesiąt procent szans na to, nie? Wezmę to szczęście, się przyda. A druga świnia, wbrew pozorom, też zła nie będzie. Cup of Resilience bym wziął, ale nie łączyłbym. I lecimy dalej. Ha, powinno być dobrze. Powinno być dobrze, tak mi się wydaje. Słoniątko. Ta, że ty nie masz jeszcze tego dużego młota, to trochę tak słabo. Znaczy dla ciebie słabo, dla mnie tak... Eh, raczej to wygramy. Zwłaszcza, że on nie ma staminy, a ja mu nakładam coraz więcej truty. Empire mu wchodził, nie wiem skąd, nie, nie przyjrzałem się, ale mówi się trudno. Czy wy tak dużo bijecie? No nie, no teoretycznie to ja się nie skupiam na tych, ale to już bym raczej wziął. Tylko moment, co ja bym tu... Tak bym to musiał wszystko poprzyspieszać. I to zrobię.
Bo ja i tak się w czasie rozkręcam. Tego slota kupię, bo dlaczego? Uuu, za czwóreczkę, panie. A tu przyspieszam wszystko co ten. Tam dam drugi, tu dam ananasa, o, to, to, bo wy widzicie, jakie palcem pokazuję. Tu dam drugiego ananasa. Tego ananasa dam trochę dalej. I tu dam yy, czosnek. Albo to. Zobaczę, co będzie bardziej wydajne. Poison Ivy już odpalone. Tak, dobrze jest, dobrze jest. Masno fest, widzowie, masno fest. Dobra, poczekajcie, bo to bym musiał zrobić tak. I to bym musiał zrobić tak. Cztery. Wolę, żeby to było tak. Tutaj to wszystko przyspieszasz. Poison Ivy jest yy, głupio ustawiony, teraz jest lepiej. Czekamy z systemem natury. No i git. Kolejny funny pack na ananasiora. Przyspieszę sobie ten, no tam. Teraz nie, nadal to wychodzi lepiej, dobra, nieważne. Kolejny Corrupted Crystal bym wziął i bym zrobił Cup of Discomfort już, wydaje mi się. Żebym mógł się rozkręcić z tymi spajkami tak lepiej. To już szczęście będę ściągał, ale gościu, no będzie sobie generował szczęście, ale to potem. Co w ogóle dużo tego będzie generował, ale no ścisnę go, jak widać. <laughs> Na łatwości. <laughs> Ej, w sumie to Pyro nie jest na mnie taki dobry, bo Pyro może mi... Oho, yy, jak to się nazywa? Ten item coś też ściąga spajki, daje mu hita za to. To, to będzie na mnie kontra, tak bym powiedział, ale... Kurde, kolejny so... No wezmę, najwyżej sprzedam. Dlaczego nie? Tu mogę... Pyk, pyk. To się nadal łączy, ale to jest ten. A tu mogę przenieść to i mam dodatkową szansę na e, resist debuffa. Kolejny funny pack. W sumie? W sumie czemu nie? To bym zrobił tak, tak. To, a nie, tego tam nie dam, ale nie, tego też tak nie dam. Ha, to bym zrobił tak. Hmm. Nie wiem. O Jezu, ale ty mi trutę nakładasz, ale jak widać ja ci nakładam więcej truty, mimo że ty masz pandemonium, grzyby i masz jeszcze kosę, która ci nakłada dwa razy więcej trucizny. Ha, lepszy. Lepsza truta. Gościu mówi, jak to jest możliwe? Niemożliwe. Przecież mój plan był doskonały. Jakim cudem to się tak stało? A ja mu mówię wtedy, Life is life. Na, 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 na. Boże, jak ja jestem głupi. Zdarza się, widzowie. Oj, nie, moment. Jakie sloty by się przydały? O, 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 o. Dobrze jest, dobrze jest chyba. Tak, jest już tak. E, tutaj idzie to i tu mogę sobie zrobić tak. No i super. I tu idzie kolejna marchewa. No i zacnie, zacnie. To jest przyspieszone. Tutaj też y, to wszystko działa. Mm. E, obojętnie. To się połączy w Spike Shielda. To mogę sprzedać. Chyba to, ale jeszcze zostawię, bo... Ej, ja to... Ta, dobra. Jezu, już się wystraszyłem. Nie straszcie mnie, tak? Kubercik, raczej nie. Dobra, lecimy po prostu na następną turę. Tu jest dobrze, tu jest wszystko. Eee... No jest git. Co mogę powiedzieć? Areczku, tak szczerze, ile chcesz za tą robotę? No ale tak szczerze to nic. No, lepszy, jakiś Bloodthorn. Ej, w ogóle w sumie słaby ten Bloodthorn, przecież ty... Ja ci chyba zdjąłem wampiryzm. Ej, ja ci zdjąłem... Ja ci zdjąłem... A nie, bo to nie daje. Ale tak, to ci zdjąłem te dwa wampiryzmy, kurde. Hmm. Łatwo, że tak powiem, łatwo, o Jezu. Tu nic nie ma teraz, ale teraz już jest, dobra. Więcej many będę generował, więc szybciej będzie szczęście. Hmm, to nie, to ja, no ja nie idę pod ten. Hmm, pod takie rzeczy. A to na przeżywalność? A dawaj. I jak się bawić, to się bawić, widzowie. Bailando, bailando, amigos, nano. Eee, szczerze, ja ją też bym kupił. Dawaj. Oj, ale to jest item natury? Powiedz, że tak. Kurde, jakim cudem to nie jest item natury? Czy ty jesteś poważny? Nie, nie łącz się. Co ty mi tu to robisz za dziwne rzeczy? Mogę gdzieś indziej to dać? No tak średnio. No. Dobra, już niech będzie. Te dwie gwiazdki jakoś przeżyję. Chociaż nie, mogłem to lepiej zagrać. O, co za ból, bo tu mogłem dać kawał komp. Dobra, o, Rainbow Badge'a ma gościu. E, coś ci ten dał, to ci dało. A ten mi kradnie bufy. Ej, a nakłada mi więcej truty niż jemu. Ale i tak wygrałem. Ha. Ej, bez kitu, ale czym ja tak wygrałem? Co się stało? O dobra, nie strasznie. Yy, najwięcej tak poisonem mu, ale spajkami też mu sporo zadałem. No co mogę powiedzieć, no. Lepszy. Fajny build, podoba mi się, dobrze to zrobiłem. A jakbym tak dał, zamiast tego jajka tutaj, i to bym gdzieś indziej przeniósł.
Dobra, dawaj to. Jak się bawić, to się bawić. Da, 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 da. Bo jak to dam niżej, no nie mogę tego dać niżej zresztą. Bo jestem... Tego też nie mogę tak zmienić. O. A, to przyspieszę, ale czy ja chcę to przyspieszać? Z drugiej strony... Um... Kurde, jakim cudem tak to działa, tak to nie działa. Bez sensu. Jakieś prawa fizyki i innej tego typu rzeczy. Dobra, tu mogę jajko włożyć, a ty możesz pójść, o Boże. Czy ty jak się wyklujesz, to ty będziesz itemem natury, czy nie? Szczerze, trzy tury nam zostały, to może tą jedną świnię już sprzedam. Nie, nie poddaję się. Jeden task mnie nie zwi- O, chwila, bo ja mam jeszcze sloty, nieważne. Jeszcze jeden, ona oczywiście, że kupię, ale no już mam pieniędzy, więc idziemy na następną turę. Nie opłaca mi się rolować, bo chociaż chyba by się opłacało. Ale masz dużo smoków, gościu. Coś ci chyba nie siadło. Nie dziwię się. Ciężko jest czasem dostać build, zwłaszcza, że ty też pod inne rzeczy szedłeś, więc wydawałeś pieniądze na niepotrzebne rzeczy. No, ale w sumie, gdyby nie te bronie, to byś ze mną wygrał. Najpewniej, bo bym ci spajkami tutaj jakoś dużo nie bił. Bo to spajki najwięcej zrobiły, no. dwieście trzydzieści damage. Wow. Ile ty się w ogóle leczyłeś? No ale z tego tego się leczyłeś, z tej zbroi. Nienawidzę jej. Zwolniłbym se sloty, ale świnia idzie na sell. Już w tej turze idzie na sell. Mm. To bym dał tak, to bym dał tu. Nie zmieszczę tego, tak? Potrzebuję innych slotów, stamina sack. Wezmę go, jakbym coś innego może tam mógł wsadzić. No te sloty też mi nie są potrzebne, no. Jeszcze na promocji. Kuszą, diabły, kuszą. Tu jakbym miał stamina sacka i to bym... Co ja gadam? No i jest, kurczę, elegancja Francja, Dawidy Bankowe. No kurde, panie. Panie. Ale tak szczerze, ile chcę za tą robotę? No, tak szczerze to nic. Eee, tu by mógł być ananas, ale to by nie przyspieszało tego ananasa, więc to mi tam nic nie da. Eee, no nie przyspieszę chyba ananasa.
No bo tak tego nie dam też, tak też tego nie dam, kurde. Problemy egzystencjalne. Dobra, dwie rundy nam zostały. Build całkiem zacny bym powiedział. Tak szczerze to jestem z siebie zadowolony. Ej, w sumie tego bym mógł dać tutaj, on byłby przyspieszony. Przyspieszyłby tego i tego, ale... A nie, przecież tam by to przyspieszyło, ale by nie przy... marchewy nie przyspieszał. Eee, nie wiem. Boże, ile ja mam szczęścia. Trzem powera. No niestety gościu, nie miałeś szans. Ja nawet tarczy sobie nie zbiłem. Pff, proszę cię. To pokazuje tylko moją dominację genetyczną nad tobą. Pyk, kolejna tarcza. Myk. Isiu. I... Fiubiu. Ale tu mądre rzeczy daje. To, to, czego to ja tak naprawdę tu jeszcze potrzebuję? To przyspiesza to. To może przyspieszyć to. Wyjdzie mi to lepiej. Wolę, żeby był przyspieszony ananas. Do tego slota, no nie dam nigdzie. Ananas kolejny. Chwila, chwila, bo tu się dziwne rzeczy robią. To, to mogę gdzieś dać? Mogę to dać w sumie tutaj, tak. Ten kamień jest mi totalnie niepotrzebny. Nie wiem, po co go jeszcze tu miałem, ale niech będzie, że był potrzebny. Funny pack. Ananasior. I coś jeszcze, jakiś game changer. No niestety nie udało się. Dobra widzowie, lecim na Szczecin. Czy to się nagrywa? Tak, to się nagrywa. Dobra. O, to, to ja chyba przegrałem. O, to ja chyba podziękuję. Spajki mu nic nie ro... A nie ma pochodnie. Ale wątpię, że... No on się jeszcze tutaj zaraz weźmie. No nie, ja zostałem... Nie, on by jeszcze drugie życie dostał. Ja zostałem po prostu zmeltowany, no. Roztopiłem się. Roztopiłem się. Co mogę powiedzieć, no. Hmm. Hmm. No ale źle nie było, no. Te spajki no dużo nie biły, no bo tylko ta pochodnia, no jakby była przyspieszona, to... Ech, trafiła się kontra. No nic, widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podoba się tak zawsze w górę, subskrypcja, komentarz. Trzymajcie się i pamiętajcie, że mam serwer z Beholdera i wbijcie na mój serwer Discord. Cześć!